Formy proste i złożone. Dla obiektów prostych, to znaczy składających się z jednego, dobrze zdefiniowanego elementu, należy również przewidzieć krótszy zapis bez znacznika zamykającego. Jest to strategia skrótów przyjęta w prawie wszystkich sześciopunktowych kodach matematycznych Braille'a, przydatna dla przyspieszenia operacji pisania i zwartości tekstu matematycznego. Aby reprezentować na przykład root of 3 zamiast kompletnej struktury, możemy po prostu napisać root of 3. W lambdzie w trybie prostym można napisać trzy najczęściej spotykane struktury. Ułamek zwykły, prosty pierwiastek kwadratowy, prosty wykładnik. Należy zauważyć, że znaczniki wersji prostych różnią się od znaczników odpowiadających im wersji złożonych, podobnie jak wprowadzane komendy. Pisząc ułamek, pierwiastek kwadratowy lub potęgę, trzeba od razu zdecydować, czy użyć formy prostej czy złożonej. Użytkownik, który sobie tego życzy, może zawsze użyć formy złożonej. Będzie miał mniej symboli i poleceń do nauczenia się, ale jego tekst matematyczny będzie bardziej rozbudowany. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby na przykład ułamek zwykły na przykład a nad b jest napisany przy użyciu struktury złożonej. Zamiast. Będziemy jednak mieli tekst o długości 5 znaków zamiast 3 jak w prostym zapisie. A to w wyrażeniu z wieloma ułamkami może prowadzić do znacznego rozszerzenia tekstu. Podobnie wyrażenie złożone można zapisać w formie prostej, jeśli jego elementy są jednoznacznie określone za pomocą bloków. Jednak nawet w tym przypadku trzeba użyć większej liczby znaków. Na przykład ten ułamek. Brak jednoznacznych określeń wymagałby formy złożonej. Ale można go również napisać z prostym, jeśli bloki są poprawnie zdefiniowane.